Witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej. Chyba mogę powiedzieć, że pierwszym tym dotyczącym nowego sezonu, kiedy jesteśmy wspólnie. Przede wszystkim bardzo się cieszymy, że ten nowy sezon rusza. Teraz początek roku będzie bardzo, bardzo napchany, jeśli chodzi o tenis, także dużo z Wami będziemy, ale oczywiście rzecz jasna w dzisiejszym odcinku od United Cup. Zaczniemy.
Dokładnie tak. Zacznijmy od United Cup, oczywiście od początku sezonu, ponieważ Magda Linette niestety nieudanie rozpoczęła swój sezon. Zdążyła przegrać już w pierwszej rundzie w Brisbane, natomiast o tym na sam koniec. Oczywiście zachęcamy Was bardzo serdecznie do subskrypcji naszego kanału, do łapy w górę, do dyskusji w komentarzach. Przypominamy, że w poniedziałek o 7:30 Iga Świątek rozpoczyna spotkanie z Norwegią i my się oczywiście na relacji live z tego wydarzenia spotkamy tutaj na naszym YouTubie, także zapraszamy. Wspomniałaś o tej krótkiej przerwie pomiędzy sezonami. Tak naprawdę widziałem takie wyliczenia, że pomiędzy Next Gen Finals, które były tak naprawdę zaliczane jeszcze do zeszłego sezonu, a rozpoczęciem United Cup minęło około 5 dni. Także tutaj ta przerwa pomiędzy sezonami jest mała, natomiast to jest trochę na wyrost ta analiza. Myślę, że mimo wszystko trzeba patrzeć na to, że sezon zakończył się po Billie Jean King Cup Finals oraz po Davis Cupie, czyli dla pań to jest 20 listopada. Około 5 tygodni, no to jest chyba mimo wszystko te 2-3 tygodnie za mało, jak uważasz?
Tak, krótko trochę. Oczywiście jeśli chodzi o Igę Świątek, wiadomo, na niej się przede wszystkim najczęściej koncentrujemy. To oczywiście zdążyła być na wakacjach, trochę wypocząć. Też mieliśmy dyskusję, czy te wakacje to był taki pełny odpoczynek, bo jednak mimo wszystko rakieta była brana do ręki, bo przecież można było sobie wykupić trening tenisowy z Igą. Natomiast była, odpoczęła, ale bardzo, bardzo krótki sezon przygotowawczy, szczególnie mało czasu było na to, żeby jakieś, i tu nie mówię tylko o Idze, mówię o wszystkich zawodnikach i zawodniczkach, bardzo mało czasu było na to, żeby jakieś elementy ewentualnie nowe wprowadzić, jakieś drobne korekty czy chwytów, czy po prostu jakieś nowe elementy do gry przećwiczyć. Było na to bardzo mało czasu, ale podejrzewam, że może te pierwsze turnieje też będą po prostu na to trochę wykorzystane, na taki trening, aczkolwiek wiadomo, Australian Open już za rogiem, tuż, tuż.
Dokładnie tak. Zaczynamy oczywiście od tego spotkania Polska kontra Norwegia, które rozpocznie się jutro. Mecz w naszej grupie pierwszy już został rozegrany. Czeszki w nocy właśnie wygrały dzisiaj z Czesi, ale przede wszystkim dzięki płci żeńskiej, bo zarówno Karolina Muchowa wygrała swój mecz, jak i w mikście dołożyła punkty w parze z Tomaszem Machaczem.
Czesi, tak.
Mężczyzna z czeskiej drużyny właśnie Tomasz Machacz przegrał z Kasperem Rudem, więc to spotkanie zakończyło się 2-1. Kilka takich wniosków pomiędzy tym meczem Czechów z Norwegami, no to myślę, że przede wszystkim znakomita gra Karoliny Muchowej, która wygrała z Malene Helgo, która jest Notowana w piątej setce rankingu WTA 6-2, 6-2, naprawdę pełen arsenał zagrań pokazała Karolina Muchowa, to jest naprawdę ogromna przyjemność oglądania i to nie jest nic nowego, natomiast oczywiście życzymy jej zdrowia, bo taka zawodniczka jest potrzebna damskiemu turowi. No i trzeba było przyznać, że wyglądało w telewizji, że ta nawierzchnia w Sydney jest dosyć szybka, natomiast sama Karolina Muchowa po tym meczu stwierdziła, że woli szybsze korty, że wydaje się dosyć wolna, także ja tutaj się nie będę już, raczej musimy słuchać zawodniczek.
Tak.
Natomiast no, Muchowa trzeba przyznać, że dobrze weszła w ten sezon.
Tak, ty też oglądałeś całe to spotkanie. Ja już niestety w pewnym momencie zasnęłam, praca dała się we znaki. Natomiast oczywiście też życzę zdrowia Karolinie Muchowej, bo faktycznie jej tenis jest bardzo, bardzo przyjemny dla oka. Tak jak powiedziałeś, to jest tenisistka, która jest potrzebna w turze, która może sporo namieszać, jeżeli będzie właśnie w tej formie zdrowotnej. Naprawdę trudno przeciwko niej grać, kiedy jest w tej doskonałej dyspozycji, bo ma odpowiedź po prostu na każdy styl gry, a do tego ten jej styl gry, który jest tak bogaty, jest bardzo po prostu też nieprzyjemny dla przeciwniczek.
Dokładnie, dokładnie tak. Więc patrząc tutaj na pierwszą rywalkę Igi Świątek, czyli oczywiście wspomniana Helgo, zawodniczka, która gra dosyć jednostajnie, natomiast ma już to doświadczenie grania w United Cup również w zeszłym roku, bo tak naprawdę no, zawodniczka z piątej setki rankingu raczej nie ma zbyt często okazji grania z zawodniczkami z czołowej dwudziestki rankingu, natomiast tutaj podczas tego United Cup zarówno w zeszłym roku, jak i w tym roku ma taką okazję, więc na pewno raczej myślę, że jeżeli chodzi o takie mentalne tutaj sprawy, to myślę, że nie przestraszy się aż tak bardzo Igi Świątek, natomiast tutaj po prostu ta klasa tenisowa myślę, że wyjdzie. Jestem ciekawy oczywiście, w jakiej Iga Świątek będzie dyspozycji, bo to będzie taki pierwszy oficjalny mecz po tej oczywiście pokazówce w Abu Zabi, natomiast no też nie spodziewałbym się nie wiadomo jakich fajerwerków. Oczywiście Iga Świątek w zeszłym roku znakomicie poradziła sobie na United Cup, wygrała wszystkie swoje mecze singlowe, natomiast tak jak mówimy, no patrząc tutaj na potencjał zawodniczek i styl gry Helgo, raczej tutaj nie musimy się nie wiadomo czego obawiać, po prostu jesteśmy ciekawi, czy zobaczymy coś nowego w grze Igi, czy jakieś takie zalążki tego, nad czym pracowali podczas okresu przygotowawczego z Wimem Fissette, bo warto podkreślić, że Wim Fissette jest jedynym członkiem sztabu szkoleniowego Igi, który aktualnie jest podczas United Cup z nią, bo nie ma zarówno Daria Abramowicz, jak i Macieja Ryszczuka.
Tak, ale widziałam dzisiaj też takie krótkie wypowiedzi Igi właśnie z United Cup, to mówiła, że coraz częściej chodzi do siatki. To była taka tam dyskusja chyba z Hubertem Hurkaczem bodajże, że coraz częściej Iga się wybiera do siatki. Mam nadzieję, że to będziemy mogli też oglądać właśnie w meczach, szczególnie w tych najważniejszych turniejach. Natomiast jeszcze tak się uśmiecham, bo tak tylko chciałam dopowiedzieć a propos zawodniczki z Norwegii, Helgo.
Że na pewno też dla niej dobra okazja do tego, że oprócz faktu, że będzie mogła po prostu zmierzyć się z wysoko notowanymi zawodniczkami, jak chociażby na początek, nie na początek, Karolina Muchowa była oczywiście na początek, ale Iga Świątek, wiceliderka światowego rankingu, to na pewno też trochę swój budżet po prostu podreperuje, bo tutaj taką ciekawostkę Wam powiem, jeśli chodzi o Igę Świątek, to jest 250 tysięcy dolarów pewnych takiego wpisowego, ale za każdym razem, za każdy kolejny wygrany mecz, czy to singlowy, czy to mikstowy, czy też cały zespół, kiedy wygra swoje spotkanie, to też odpowiednio jeszcze większe są te stawki. Hubert Hurkacz bodajże 125 tysięcy dolarów albo 150.
Tak, ponieważ wypadł z dziesiątki.
Dokładnie, dokładnie, dlatego ta nagroda jest dużo, dużo mniejsza. No i oczywiście też nasze drugie rakiety, Maja Chwalińska i Kamil Majchrzak, tutaj no duża różnica, jeśli chodzi o pieniądze, ale około tych 16 tysięcy dolarów. No i tutaj myślę po prostu, tak chciałam tylko wspomnieć a propos właśnie też Norweżki, że na pewno podreperuje po prostu swój budżet i daje jej to jakiś tam komfort na przynajmniej kilkanaście tygodni.
Tak, to jest dla tych właśnie zawodników, którzy są niżej notowani. Po pierwsze właśnie, no zależy oczywiście jak priorytety tutaj sobie ustawić, ale myślę, że nie ma absolutnie żadnego negatywnego tutaj, negatywnej rzeczy, jeżeli chodzi o udział tych niżej notowanych zawodników w United Cup, ponieważ po pierwsze mogą podpatrywać tych najlepszych z bliska, mogą poczuć atmosferę wielkiego turnieju, a do tego naprawdę duży zastrzyk, jeżeli chodzi o pieniądze, aby wydawać te pieniądze oczywiście na podróże, na trenerów, ponieważ nie mają tak lukratywnych kontraktów, praktycznie żadnych ci niżej notowani zawodnicy, więc to na pewno jest taki zastrzyk na początek sezonu, początek roku, aby lepiej sobie rozplanować ten cały sezon. No i przejdziemy sobie teraz do tego, myślę, że na papierze dużo bardziej ekscytującego meczu, bo to jest mecz męski pomiędzy Kasperem Rudem a Hubertem Hurkaczem, który jest lekką niewiadomą. Widzieliśmy oczywiście Huberta Hurkacza na treningu, dostrzegliśmy to, że Hubert, no, duże zmiany, nie tylko jeżeli chodzi o sztab szkoleniowy, ale również o sprawy sprzętowe.
Tak, ja się trochę śmieję, że Hubert Hurkacz postawił na wszystko, co nowe na 2025 rok. Cały sztab, nowy sprzęt, nowy sztab, nowy sprzęt, nowy Hubert Hurkacz, mamy nadzieję, bo naprawdę ten potencjał na to oczywiście, żeby jeszcze jakiś duży, duży sukces odnieść w tenisie jest ogromny, bo przecież Hubert Hurkacz w najlepszej dziesiątce oczywiście wypadł teraz z tego top 10, ale bardzo, bardzo długo tam się utrzymywał i jest tam jego miejsce w tej najlepszej dziesiątce. Oczywiście liczymy na to, że ci nowi trenerzy potencjał z niego tutaj wykrzesają maksymalny. <clears throat> Natomiast faktycznie zobaczyć Huberta w butach Adidasa <laughs> to była duża niespodzianka. A powiedz mi, bo ty będziesz wiedział, Hubert, no wiadomo, ostatnie lata grał Yonexem, a jak to było w tych latach młodzieńczych?
Wcześniej grał Headem Prestige, natomiast warto powiedzieć oczywiście, co teraz się wydarzyło, bo Hubert był widziany na korcie podczas treningu, że tak powiem, wyłapałem to chyba jako jeden z pierwszych, jako że jestem taki trochę freakiem sprzętowym, bo faktycznie Hubert po pierwsze grał bez loga na swoim naciągu, co jest raczej zakazane, jeżeli masz kontrakt z jakąś firmą i nie zrobisz loga na swoim naciągu, to kary są ogromne, więc to pierwsze mnie się rzuciło w oczy, a przez to, że ta rakieta Wilson Blade, której używał podczas tego treningu, jest kolorystycznie bardzo podobna do Yonexa, którym grał, no to akurat po tej piętce od rączki, tak, stopka rakiety, która jest czerwona w Wilsonie, a zielona w Yonexie.
Mhm. Tak. Tak, piętka stopka, bo tak, tak. Może pokażę, o czym mówimy.
Tak, pokaż, tak.
Tu oczywiście jest jeszcze taka stara stopka Dunlopa, natomiast o tym oczywiście mówimy.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. I tam było widać, że Hubert gra. Jak można było się przypatrzyć też na jego rakiecie był napis Wilson, więc tutaj jestem bardzo ciekawy. Rakieta, tak tylko streszczę szybko, z trochę większą główką. Może myślę, że pomóc bardzo przy returnie. Raczej to jest rakieta, która może mimo wszystko wykrzesać trochę więcej siły z uderzeń Huberta Hurkacza na papierze, tak samo jak zmiany jego trenerskie. Ta zmiana również wygląda na bardzo przemyślaną i bardzo dobrą. Zobaczymy, jakie będą tego efekty, no bo Hubert jest niewiadomą, bądźmy szczerzy, patrząc na to, co się wydarzy w meczach singlowych.
Myślisz, że tu już mogli maczać palce nowi trenerzy, jeśli chodzi o zmianę sprzętu?
Na pewno, na pewno. Jestem przekonany tutaj bez dwóch zdań, że jak najbardziej tutaj była taka, myślę, że jakiś drogowskaz, jakaś cenna porada. No i Hubert oczywiście sam zawodnik musi poczuć to, czy rakieta mu pomaga, czy przeszkadza.
Leży.
Wygląda na to, że skoro 4 dni przed meczem, bo to już kilka dni temu zobaczyliśmy, że Hubert trenował właśnie tą rakietą, no to myślę, że mimo wszystko go zobaczymy na meczu jutrzejszym już właśnie z tą nową rakietą, ale raczej bez loga na rakiecie, co oznacza, że prawdopodobnie jeszcze te sprawy kontraktowe nie są dopięte.
Z Wilsonem. Nie są dopięte. Natomiast mówisz Headem Prestiżem, ostatnie czasy, kilka lat to jest Yonex, a Wilson był?
Mhm. Na początku Babolatem bardzo, bardzo długo grał Hubert Babolatem, bardzo długo podobnymi rakietami graliśmy.
Okej.
Później, szczerze powiem Tobie, nie pamiętam, natomiast ta końcówka juniorów, a przejście do seniorów to był właśnie Head Prestige.
Okej.
Także bardzo podobna rakieta do tej Yonex V-Core, którą miał. Ja również taką samą drogę przeszedłem, jeżeli już tutaj trochę tej prywaty, to właśnie z Heada na Yonexa, dokładnie tak jak Hubert.
Tak. A to jest ten zielony, to jest tylko to, czy...
Tak, dokładnie, V-Core, dokładnie tak.
Okej.
Także ten mecz z Kasperem Ruudem, który wygrał swoje pierwsze spotkanie z Tomaszem Machaczem, no będzie dużym sprawdzianem. Pamiętajmy, że Huberta nie widzieliśmy od meczu w Tokio, czyli około września lub października. Teraz nie pamiętam dokładnie, natomiast tam było, no dobrze, że Hubert odpoczął z nową energią, nowymi siłami.
Tak, i tam bez formy naprawdę to
Na pewno tego ogrania będzie trochę brakowało, więc jestem ciekawy, jak to wszystko u Huberta będzie wyglądać, bo na pewno rywal na dzień dobry bardzo, ale to bardzo będzie tutaj mocny.
mocny, tak.
No i oczywiście pojawia się to pytanie, Kto na mixta, w razie czego.
Powiemy tak, na pewno na razie zgłoszeni są w papierach tak zwanych Hubert oraz Iga, aczkolwiek przypominamy, że tutaj do zmian również może dojść. Kapitan danej drużyny ma tutaj wachlarz możliwości w postaci tego, że może jeszcze po meczu drugim singlowym zmienić tę decyzję i dokładnie, dokładnie.
Tak, pamiętamy, co było na Billie Jean King Cup, tak? Zawsze była tak naprawdę Magda Fręch z Kasią Kawą rozpisywana, albo Magda Linette z Kasią Kawą, nigdy to się nie wydarzyło, więc po prostu patrząc, zobaczymy, jaki będzie bilans tych spotkań i wtedy będzie pewnie decyzja.
Tak, i w zależności co się... Dokładnie.
Ja chciałbym powiedzieć po raz pierwszy mixta Iga Świątek, Janek Zieliński. Widać było na zdjęciach, że był ten wariant ćwiczony na treningach. Widziałem takie głosy, że tak dużo ludzi pcha Janka Zielińskiego do tego miksta z Hubertem, z Igą Świątek oczywiście, że umniejszamy umiejętnościom deblowym Huberta Hurkacza, natomiast ja bym tutaj mimo wszystko odróżniłbym umiejętności deblowe a mikstowe, bo to są dwie różne dyscypliny sportu, granie miksta a debla, uwierzcie mi, że to jest zupełnie coś innego, a Janek Zieliński pokazuje na ten moment, że jest lepszym zawodnikiem gry mieszanej niż debla, więc moim zdaniem jest idealnym kandydatem do tego, aby po prostu dać mu w końcu szansę wykazać się pod większą presją i aby ten miks ujrzał światło dzienne.
Tak. Nie, to w ogóle nie o to chodzi. Oczywiście, tak.
Jan Zieliński, Iga Świątek to jest mój typ, który chciałbym zobaczyć. Jak ty to widzisz?
Ja też bym chciała to zobaczyć, chociażby dla takiego spokoju, żebyśmy wiedzieli po prostu, czy to się klei, czy to się nie klei, czy faktycznie mamy tutaj o co, w cudzysłowie oczywiście trochę to się uśmiecham tutaj do tego, ale czy mamy o co afery robić.
Tak. Tak.
Natomiast ja też jestem za tym, aby zobaczyć Huberta Hurkacza oraz Janka Zielińskiego oraz Igę Świątek oczywiście.
Dokładnie tak. Oczywiście 30 grudnia pierwsze spotkanie Polska kontra Norwegia. Zapraszamy, tak jak mówiłem na początku, na komentarz live na naszym YouTubie. Natomiast w nowy rok wchodzimy również meczem Polska kontra Czechy.
Z sylwestrową petardą.
Tak, sylwestrowa noc z tenisem i my również będziemy z wami o chwilę po północy, 20 minut po północy ten mecz Czechy kontra Polska będziemy dla was komentować. Zacznie Hubert Hurkacz z Tomaszem Machaczem, później Karolina Muchowa kontra Iga Świątek. Absolutnie wspaniałe spotkanie, więc mam nadzieję, że będziecie tutaj z nami. Już teraz was zapraszamy.
I ewentualny mixt też myślę, że przyniósłby tutaj sporo emocji.
Tak.
Na pewno z Wami w ten nowy rok będziemy. Ja już się nie mogę doczekać, jak to się mówi, jaki Sylwester, taki cały rok, więc się zapowiada tenisowo.
Tak.
Niespodzianka!
Tak jest, tak jest.
<laughs> Ale faktycznie bardzo się cieszymy z tego pomysłu i ze spotkania z Wami.
No dobrze, przejdźmy...
A już widzieliśmy na X-ie, że jest sporo chętnych.
Tak. Tak. Przejdźmy oczywiście do tego, co się wydarzyło w Brisbane, ponieważ tam jest kolejny turniej WTA 500, który jest naprawdę mocno obsadzony. Aż 3 zawodniczki z czołowej dziesiątki Wzięły w nim udział, m.in. Arina Sabalenka oczywiście, z drugim numerem rozstawiona Emma Navarro, także tutaj naprawdę obsada jest mocna.
Ma nawet, tak.
Niestety Magda Linette pożegnała się już z tym turniejem w pierwszej rundzie. Warto podkreślić, że Magdalena Fręch również gra w tym turnieju, natomiast przez to, że jest rozstawiona, ma wolny los, zaczyna od drugiej rundy.
Ale
Porażka z McCartney Kessler, 67. zawodniczka rankingu WTA, 4-6, 4-6.
tak, tak, prowadziła Magda w pierwszym secie 4-2 i autentycznie po prostu oddała inicjatywę. Powiem tak, duże brawa dla Amerykanki, bo naprawdę przyjemnie się ją oglądało. Grała bardzo pewna siebie, faktycznie właśnie dominowała na korcie. Natomiast nie wiem, czy u Magdy jeszcze trochę może ten okres przygotowawczy, czy...
Tak, zależy, zobaczymy, każdy może być w innym okresie, może Magda przepracowała ciężej tą końcówkę, może ten pik formy jest trochę inaczej ustawiony niż u innych zawodniczek, naprawdę nie ma co wyciągać wniosków z tego meczu.
No, tak. Tak, tak. Dokładnie. Oczywiście szkoda, no jasne, że sama Magda, biorąc udział w tej imprezie, no nie chciała przegrać w pierwszej rundzie.
Nie chciała przegrać w pierwszej rundzie.
Natomiast to nie jest tak, że Magda tutaj jakiś dramatyczny mecz zagrała i musimy się stresować co do przyszłości tego sezonu. Tylko po prostu pierwszy turniej, rozgrzewka, brawa dla przeciwniczki, bardzo dobrze zagrała, naprawdę.
Szczególnie, że zalążki dobrej gry zdarzały się u Magdy Linette.
Były, tak.
Trzeba przyznać, że widać było, że chce grać dosyć ofensywnie. Czasami też zdarzało jej się, że była przy siatce, co widać było już podczas Billie Jean King Cup. Oczywiście to nie jest jej taka typowa natura, natomiast na pewno jeżeli Magda Linette chce utrzymywać się w tej czołowej 30 rankingu, to na pewno musi dołożyć więcej ofensywy, więcej odwagi do swojej gry i widać, że ten zamysł odwagi był w tym meczu, natomiast brakowało przekonania do tej odwagi, takiej pewności, ale tak jak mówimy, to jest początek sezonu, także tutaj wniosków zbyt dużo nie możemy absolutnie tutaj wnioski, co można zrobić z wnioskami? Wyciągać, wyciągać, dokładnie tak.
Wyciągać wnioski. Natomiast wiesz co, mi jeszcze jednej rzeczy brakowało, ale to jest trochę to, co powiedzieliśmy przed chwilą, czyli być może Magda jest jeszcze trochę tak, wiesz, świeżo po tym okresie przygotowawczym, żeby to dobrze zabrzmiało, żebym została dobrze zrozumiana. Lekkości brakowało w poruszaniu, taka ciężka trochę Magda była, co można wnioskować, że może właśnie było ostatnio dużo nacisku kładzionego na przykład właśnie na pracę nóg, jakieś takie ćwiczenia, wiecie, zmęczone mięśnie, to później to są naprawdę takie detale, które oczywiście fachowym okiem widać, da się to dostrzec, ale mówię, ja bym tu nie panikowała i po prostu dała czas.
Tak.
Oczywiście pierwszy duży sprawdzian to jest przede wszystkim Australian Open.
Tak, warto wspomnieć, że Magda Linette zagra jeszcze jeden turniej przed Australian Open w australijskim Hobart, WTA 250. Na ten moment jest czwarta na liście zgłoszonych zawodniczek, także będzie rozstawiona.
żadnej zawodniczki z top 30 w tym rankingu, w tym turnieju, także myślę, że mam nadzieję, że tam rozegra kilka spotkań przed Australian Open, wejdzie w taki rytm meczowy i tej pewności trochę zyska.
Też do...
No to skoro już jesteśmy przy Polkach w Brisbane, to Magdalena Fręch, która poznała swoją rywalkę w drugiej rundzie.
Holenderka.
Tak, Suzan Lamens, 87. zawodniczka WTA, panie jeszcze ani razu ze sobą nie grały, także czekamy na pewno na to spotkanie. Potencjalny kolejny mecz z Kalińską, jeśli zarówno Kalińska, jak i Magdalena wygrają swoje spotkania.
Tak. Tak, ja myślę tak, patrząc na te nazwiska, o których tutaj rozmawiamy, czyli Linette, Świątek, Fręch, mam wrażenie, że mimo wszystko przez to, że Magda Fręch też już miała wolne przed Billie Jean King Cup, to ona miała tutaj taki najdłuższy właśnie okres, jeśli chodzi o takie roztrenowanie, oderwanie się trochę od tenisa, przygotowanie.
Billie Jean King, tak. Tak.
No też jestem ciekawa właśnie, jak tutaj od początku wejdzie w ten sezon.
Tak, bo warto podkreślić, że Fręch oczywiście grała w Billie Jean King Cup, ale w innym trochę rytmie meczowym, treningowym przede wszystkim, w innym rytmie treningowym niż na przykład Magda Linette się znajdowała, dlatego też myślę, że właśnie więcej meczów rozegrała właśnie Linette, a nie Fręch podczas tych finałów w Maladze.
Tak, tak. Tak.
Warto oczywiście podkreślić, że w Brisbane Aryna Sabalenka rozpocznie niedługo swój pierwszy turniej w tym sezonie, liderka światowego rankingu, broni w tym turnieju finału.
Tytuł, tak. Finał.
Przegrała z Rybakiną w zeszłym roku, gdzie przegrała 6-0, 6-3.
Mhm. Tak.
Zobaczymy, jak się tutaj to wszystko ułoży. Potencjalna trzecia runda z Putincewą, ale oczywiście tutaj panie muszą wciąż wygrywać swoje mecze. Azarenka, Ostapienko to też jest potencjalny mecz trzeciej rundy, dosyć ciekawe, naprawdę ciekawe nazwiska widnieją w Brisbane, także na pewno
Tak, no tak to jeszcze wymienię tu chociaż ze dwa, trzy nazwiska. Andrejewa, Kalińska, Aleksandrowa, Ostapenko właśnie, Badoza,
Badoza, tak. Schneider.
Schneider, dokładnie, Marta Kostiuk.
Tak.
Także no, dobry, dobry turniej jak na pierwszy w sezonie, pierwsza 500 w sezonie.
Tak, dobry turniej, jak najbardziej. Dokładnie. Także my oczywiście zachęcamy Was do tego, aby tutaj pomimo tej trudnej strefy czasowej śledzić tenisowe zmagania, a my na pewno je dla Was tutaj szczegółowo będziemy omawiać. Jeżeli macie jakieś pytania, to również zadawajcie tutaj w komentarzach i widzimy się już jutro podczas relacji live. Mecz Polska kontra Norwegia. Hubert Hurkacz i Iga Świątek rozpoczynają swój sezon 2025 jeszcze w starym roku. Do zobaczenia.
Tak, a do zobaczenia. Ja jeszcze przypominam, Sylwester też z Sofą Sportową. Kto nas nie subskrybuje, to zachęcam bardzo gorąco do tego. A może jakiś konkurs na Australian Open się pojawi? Kto wie?
Zobaczymy.
Zobaczymy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.